Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Kongel, razem z Miłosławą Krogulską redaguję portal Czary.pl, a dzisiaj przedstawię Państwu horoskop na tydzień od 3 do 9 grudnia 2012 roku. W tym tygodniu wiele się będzie działo, ponieważ na niebie ustawiła się w poniedziałek opozycja Słońca do Jowisza, a Jowisz to jest taka planeta, która wszystko powiększa i sprawia, że dużo, dużo rzeczy się dzieje. Więc pewne sprawy, które się opóźniały, na które czekaliśmy, teraz ruszyły z kopyta. Będziemy też w tym tygodniu dzięki tej opozycji Słońca z Jowiszem bardziej optymistyczni i chętniej będziemy wchodzić w nowe sprawy, chętniej będziemy wychodzić z domu, chętniej będziemy spotykać się z ludźmi, ponieważ Słońce w Strzelcu nastroi nas bardzo optymistycznie i bardzo radośnie do życia. W środę, kiedy Księżyc przejdzie do znaku Panny, będziemy troszeczkę bardziej skupieni na sprawach zdrowia, kariery i codziennych obowiązków, ale już w sobotę, kiedy Księżyc przejdzie do znaku Wagi, znowu poczujemy ochotę na zabawę, rozrywki i w weekend na pewno czekają nas udane spotkania i towarzyskie, i rodzinne. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu poczują, że wreszcie dużo się dzieje, że wreszcie mogą dużo zrobić. Barany będą bardzo zdecydowane i bardzo przedsiębiorcze. Druga połowa tygodnia to dla Was moment, kiedy możecie spotkać osobę, która dużo Wam wyjaśni, dużo Wam pomoże w sprawach osobistych. Lwy w tym tygodniu też będą w świetnym humorze, będziecie bardzo kreatywni, będziecie bardzo niezależni i przede wszystkim macie bardzo duże szczęście w miłości. Natomiast strzelce będą w tym tygodniu bardzo, bardzo pogodne i powinny łapać dużo okazji, powinny łapać dużo znajomości, ponieważ Słońce, które jest w opozycji do Jowisza właśnie w Waszym znaku, sprawi, że będziecie bardziej zauważeni przez przełożonych lub bardziej zauważeni na forum towarzyskim czy w jakiejś grupie, na której Wam zależy, żeby się przebić. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu troszeczkę będą sceptycznie podchodzić do tego, że wszyscy chcą nagle zrobić wszystko i nadrobić zaległości. Szczególnie byki będą bardzo nawet takie leniwe w podejściu do życia, bardzo powoli będzie się Wam ten tydzień rozkręcał. Od środy, kiedy Księżyc wejdzie do znaku Panny, nabierzecie werwy i ochoty do pracy, a weekend na pewno będzie bardzo spokojny, bardzo odpoczynkowy.
Zaplanujcie sobie to, co będziecie robić pod koniec grudnia, ponieważ to jest dobry czas na spokojne planowanie i przemyślenia. Panny w tym tygodniu będą bardzo pracowite, szczególnie od środy to jest właśnie dla Was czas na upominanie się o swoje, na wykonywanie ważnych telefonów, spotykanie się z ważnymi ludźmi. Na pewno w tym tygodniu osiągniecie sukces i coś w tym tygodniu się uda zrobić dzięki tej opozycji Słońca z Jowiszem. Koziorożce natomiast będą najbardziej spokojne i najmniej będą się przejmowały czy takimi na wyrost obietnicami, czy jakimiś opóźnieniami, które mimo wszystko mogą im się zdarzyć. Bądźcie pewni swoich racji, a na pewno wszystko się ułoży w tym tygodniu po Waszej myśli. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu nie będą wiedziały, w co ręce włożyć. Tak dużo ciekawych rzeczy się będzie działo. Bliźnięta będą bardzo nakręcone, bardzo rozrywane, tak naprawdę nie będą nawet miały czasu dla siebie prywatnie. Tyle rzeczy towarzyskich i zawodowych będzie się działo. W tym tygodniu skupcie się na jednej sprawie, szczególnie w drugiej połowie tygodnia przestańcie łapać pięć srok za ogon i w tym tygodniu zdecydujcie się, robię to i zrobię to do końca i wtedy będziecie w weekend zadowoleni i będziecie mogli odpocząć. Wagi i wodniki natomiast będą bardziej nastawione na życie towarzyskie. Wagi na pewno coś ciekawego się będzie wydarzało w życiu kulturalnym waszego miasta czy waszej okolicy. Warto wziąć w tym udział. Szczególnie w weekend bardzo sprzyja wagom szczęście, bo księżyc będzie w waszym znaku, więc to jest dobre dla spraw sercowych i rodzinnych. Wodniki natomiast w tym tygodniu będą czerpać inspiracje z internetu, z książek, z telewizji. Wszystko, co obejrzycie, co przeczytacie, da Wam dużo inspiracji. Pewne sprawy zawodowe lub szkolne czy naukowe mogą się w drugiej połowie tygodnia zmienić, ale podporządkujcie się i nie buntujcie jak zwykle, a wszystko będzie dobrze. I znaki wodne, czyli raki, ryby i skorpiony, w tym tygodniu będą bardziej skupione na sprawach zawodowych, pieniężnych lub na po prostu przygotowywaniu się już do końca roku. Szczególnie raki, które są zawsze zapobiegliwe i bardzo energicznie zabierają się zawsze do przygotowań do świąt, już w tym tygodniu będą chciały mieć wszystko umówione, wszystko dopięte. Nie jest to do końca możliwe, więc pierwsza część tygodnia upłynie Wam ogólnie na organizowaniu spraw rodzinnych, a w drugiej połowie tygodnia odpocznijcie, zajmijcie się sobą. Nie wszystko da się dzisiaj w tym tygodniu zrobić. Skorpiony będą bardzo melancholijne, będą bardzo nastawione na uczucia, na relacje. Bardzo chętnie poznają nowe osoby lub spotkają się z kimś, kogo dawno nie widziały. Ten tydzień może przynieść Wam ciekawe wiadomości od osób, które są daleko lub właśnie z którymi dawno się nie widzieliście.
Natomiast ryby w tym tygodniu też będą pod silnym wpływem tej opozycji Słońca z Jowiszem. Troszeczkę będą miały poczucie, że za dużo się dzieje naraz i też nie wiedzą, od czego zacząć. Najlepsza rada ode mnie dla ryb, po prostu popłyńcie z prądem, róbcie to, co akurat w danym momencie jest dla Was najlepsze, słuchajcie się intuicji, a od środy, a szczególnie w czwartek macie dobry czas, żeby dopiąć pewne sprawy, żeby przycisnąć inne osoby, wyegzekwować obietnice i przede wszystkim w weekend odpocząć. Wszystkim znakom Zodiaku życzę miłego tygodnia i zapraszam na www.czary.pl.